Cześć!
Dzień dobry.
Wybieramy się dzisiaj na wycieczkę poza Bangkok. Jedziemy na targ Maeklong. To jest ten targ, po którym przejeżdża pociąg, bo cały zlokalizowany jest wokół torów kolejowych. Na ten market generalnie są wycieczki zorganizowane z Bangkoku, to znaczy na ten market, który jest położony na torach kolejowych i jeszcze market, który jest na wodzie. Są wycieczki zorganizowane takie na pół dnia, żeby odwiedzić obydwa te miejsca. Najtańsza wycieczka, jaką znaleźliśmy, kosztowała 120 zł, dlatego postanowiliśmy jednak pojechać na ten targ na własną rękę i zobaczymy, jaki to będzie w sumie koszt. Na koniec filmu Wam podsumuję, ile zapłaciliśmy za wszystkie bilety, żeby dostać się tam sami. Na początek musimy w Bangkoku dostać się na stację kolejową Wong Wian Jai i z tej stacji jedziemy około godziny pociągiem. Z Wong Wian Jai jedziemy do Mahachai i bilet na ten pociąg kosztuje 10 batów od osoby. Zobaczcie w ogóle, jak wygląda pociąg, którym jedziemy. To jest dopiero przygoda. Wysiadamy na stacji Mahachai i teraz musimy przejść przez lokalny targ, żeby dostać się na prom, którym przepłyniemy na drugą stronę rzeki. Thank you. Ale nam się szybko udało. Bilet na prom 3 baty od osoby. Póki co idzie nam naprawdę dobrze, aż jestem zaskoczona, jak świetnie nam się zgrywają wszystkie środki transportu, a jest to bardzo ważne, żeby dojechać do naszego celu. Po wyjściu z promu idziemy od razu na pociąg, na stację Ban Lam. To jest około 400-500 metrów od promu, także musimy szybko dojść i tam już kupimy bilety na finalny pociąg i dojedziemy na miejsce.
Kupiliśmy bilety i już stąd bezpośrednio dojedziemy do Maeklong. Podróż trwa godzinę, więc mieliśmy godzinę jednym pociągiem, godzinę drugim, w międzyczasie prom i przesiadki, więc w sumie jest to podróż około 2,5 godziny. Ponieważ jest to ostatni fragment podróży, to już Wam mówię, ile kosztował bilet na ten pociąg. Również zapłaciliśmy 10 batów, więc w sumie dwa pociągi i prom kosztowały nas 23 baty od osoby. To jest niecałe 3 złote. Nawet jeżeli policzymy podróż w dwie strony, bo musimy też wrócić, to wciąż mamy niecałe 6 złotych, jakieś 5,50 kosztu podróży na targ, na który zwykle jeżdżą wycieczki zorganizowane. A co najciekawsze, pojedziemy pociągiem, który właśnie będzie przejeżdżał przez ten targ, który jest zlokalizowany wokół torów kolejowych, więc w ogóle też jest to zupełnie inne doświadczenie. Zwykle jest tak, że te wycieczki zorganizowane zabierają Was bezpośrednio na ten targ, a tak naprawdę moim zdaniem właśnie ciekawą atrakcją jest nie tylko zobaczyć, jak pociąg po targu przejeżdża, ale też samemu przejechać się tym pociągiem i zobaczyć, jak targ wygląda właśnie z perspektywy pociągu. Myślę, że to jest właśnie najciekawsze doświadczenie w tej podróży. Pociąg w ogóle stąd, z Ban Lam do Maeklong odjeżdża 4 razy dziennie i dlatego tak ważne jest, żeby skoordynować wszystkie środki transportu, z których korzystamy, żeby na ten <laughs> jeden pociąg zdążyć, bo inaczej musimy czekać właściwie 3 godziny. My akurat jedziemy pociągiem o 10:10, a żeby zdążyć tutaj na pociąg o 10:10, to nasz pociąg z Bangkoku był już o 8:30. Tak Wam mówię informacyjnie, jeżeli pojedziecie pociągiem 8:30 z Bangkoku, to bez problemu na 10:10 zdążycie tutaj na pociąg na targ. Zobaczcie w ogóle, ile tutaj jest ludzi. Wcześniej przez całą naszą <laughs> podróż byliśmy jedynymi cudzoziemcami, a tutaj już jest dosyć tłoczno. Sporo osób tutaj przyjeżdża właśnie, żeby się przejechać pociągiem, który będzie przejeżdżał przez targ. Naprawdę mega się cieszę, że udało nam się dotrzeć na czas na ten pociąg. Bardzo się bałam, że na którymś etapie podróży spóźnimy się albo na pociąg, albo na prom i coś nie wyjdzie, a wtedy cały nasz plan jednodniowej podróży poza Bangkok po prostu nie wyjdzie. Całe szczęście, wszystko nam się udało. No i niedługo dojedziemy na targ, który jest celem naszej podróży.
Arcyciekawe było to doświadczenie, a teraz pociąg przejechał, więc wszystko powoli wraca do normy. Cały targ z powrotem się rozkłada na torach. Koniec atrakcji, kochani. Przeszliśmy cały targ i to właściwie tyle z rzeczy, które możemy tutaj zobaczyć. Idziemy poszukać czegoś do jedzenia i poczekamy na kolejny pociąg, który będzie przez targ przejeżdżał, żeby zobaczyć go z innej perspektywy i po prostu stanąć na tym targu z boku, popatrzeć, jak pociąg przejeżdża tuż obok nas.
Absolutnie losowe miejsce na obiad, bo jesteśmy okropnie głodni. Mohamed ma pięknie wyglądający ryż z krewetkami, a ja mam jedyną opcję wegetariańską, jaka tutaj była, czyli ryż z jajkiem. Wróciliśmy na targ po małe zakupy. Zobaczcie, jak to miejsce wygląda, jakie jest puste i spokojne, gdy nie przejeżdżają tutaj pociągi.
Na targu można kupić praktycznie wszystko. Od typowo turystycznych pamiątek z Tajlandii i ubrań, po ryby, mięso, owoce czy warzywa.
Jak odejdziemy od torów kolejowych i przejdziemy kawałek, to zaczyna się taki market dla lokalsów, market, na który przychodzą Tajowie po prostu zrobić zakupy, więc nie jest już tak turystycznie, jest bardziej lokalnie.
100. Thank you.
Będzie jechał pociąg, więc wszystkie stanowiska tutaj się przygotowują i przesuwają, żeby zrobić miejsce. Zobaczcie, ile jest tutaj miejsca.
Zobaczyliśmy przejeżdżający pociąg przez targ i wsiedliśmy do tego samego pociągu. Będziemy jechać teraz z powrotem do Bangkoku. Dokładnie taką samą trasą jak przyjechaliśmy, czyli najpierw pociąg, później prom, znowu pociąg i będziemy już w centrum miasta. Czy warto tutaj przyjechać, czy nie warto? Jak ta atrakcja wygląda, sami widzicie. Jest to po prostu pociąg przejeżdżający przez targ, ale z naszej perspektywy owszem, wygląda to ciekawie. Moim zdaniem jest to bardzo interesujące miejsce. Osobiście uważam, że zorganizowane wycieczki tutaj są dosyć przereklamowane, dlatego że jest to targ, więc tutaj nie ma biletów wstępu, nie trzeba nikomu płacić, żeby przyjść na targ, a transport nie jest taki trudny do zorganizowania sobie samodzielnie, więc uważam, że zorganizowana wycieczka to jest po prostu strata pieniędzy. Dużo lepiej jest przyjechać tutaj samodzielnie z Bangkoku. Jeśli zrobicie dokładnie tak jak my, czyli przyjedziecie pociągiem rano, poczekać na kolejny pociąg, możecie zobaczyć ten targ z dwóch perspektyw i przejeżdżając przez niego, i stojąc i patrząc, jak pociąg przez ten targ przejeżdża. Tak więc polecam właśnie takie doświadczenie. Na tym kończymy naszą dzisiejszą wycieczkę. Serdecznie Was zachęcam, żeby jechać na targ Maeklong samodzielnie, na własną rękę. Jest to ciekawa przygoda i bardzo dobra jednodniowa wycieczka z Bangkoku. Bardzo Wam dziękuję za dzisiejsze wspólne zwiedzanie. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować sobie nasz kanał po więcej inspiracji podróżniczych. I do zobaczenia.